Hej, tu Retronautka. Święta minęły, a dzieci mają już rozpakowane swoje wymarzone prezenty. LOL Surprise, Squishmallows, tablety i wiele innych interaktywnych gadżetów. A my? My cofniemy się do lat 90. i przypomnimy sobie, co sprawiało, że nasze serduszka biły szybciej. Przypomnę Wam 8 rzeczy, które były absolutnym szczytem marzeń każdego dziecka i znajdowały się w każdym liście do Mikołaja. Jeżeli urodziliście się w tamtych czasach, to gwarantuję niezapomnianą, nostalgiczną podróż w czasie. Zacznijmy od rzeczy, która potrafiła rozkręcić handel jak na Wall Street. Karteczki do segregatorów. To nie były zwykłe papierki, to była waluta, status społeczny, giełda pełna manipulacji, negocjacji i lekkiego oszustwa. I to nieważne, czy byłeś małym chłopcem czy dziewczynką, wszyscy kolekcjonowali. Pamiętacie tę legendarną scenę? Przerwa, pod parapetem stoi ekipa. Segregator otwarty jak walizka z diamentami. Słychać tylko, ta jest duża, więc za dwie małe. Tej nie daję, bo to tylko jedna jest. Ta jest popisana, więc jej nie chcę. Największa tragedia była wtedy, gdy rodzic z dobrego serca kupił set z jakimiś randomowymi motywami, których nikt nie znał i nie lubił. Najlepszym uczuciem było jednak znaleźć pod choinką nowy segregator z ulubioną postacią i set karteczek, a czasem nawet kilka, za które każdy oddałby drugie śniadanie. Król Lew, Spice Girls czy Dalmatyńczyki. Po takim znalezisku jak nigdy nie mogliśmy się doczekać powrotu do szkoły, żeby pochwalić się nowościami i móc dokonać wymiany. Walkman. Spotify lat 90. Brama do dorosłości. Świąteczny, absolutny must have. Żadnych reklam, żadnych subskrypcji, tylko ty, kaseta i piosenka, którą nagrywało się z radia w idealnym momencie. Albo ich troje lub piknik country, bo tylko takie kasety były w kiosku. Do Walkmana obowiązkowo zapas baterii, ołówek, urodzeni w tamtych czasach wiedzą po co, i kaseta z ulubionym wykonawcą. Teraz mamy Spotify, Apple Music czy YouTube Music, a kiedyś mieliśmy kasetę, która po miesiącu brzmiała, jakby ktoś nagrywał ją pod wodą. Ale to nie miało znaczenia.
Furby. Zabawka pół demon, pół chomik, który uczył dzieci odpowiedzialności albo straszył je po nocach. Jeśli ktoś znajdował Furbiego pod choinką, to było jak trafić w totka. Marzenie każdego dziecka, ale jego cena była tak kosmiczna, że większość z nas znała go tylko z reklam. Wyglądał jak pluszak, który wie o nas zdecydowanie za dużo. Jeśli jednak ktoś miał Furbiego, to wiedział jedno. Ten stwór żył własnym życiem. Zamykał oczy, mrugał, mówił i gasł. A potem odpalał się o 3:00 w nocy i znów zaczynał gadać. Trauma narodowa. Niektórzy rodzice chowali go do szafy, inni wyjmowali baterię, a on i tak potrafił wydać dźwięk. Tamagotchi. Kolejna rzecz, która była naszym marzeniem pod choinkę, a jednocześnie zmorą dorosłych. Elektroniczny zwierzak, który umierał szybciej niż obecnie kwiaty w naszych domach. Tamagotchi to była wersja demo odpowiedzialności. Mini zwierzątko, które trzeba było karmić, myć, sprzątać, bawić się z nim. Przynosiliśmy je do szkoły mimo zakazu. I było to piszczenie. Co chwila, bo głodny, bo smutny, bo zrobił kupę, bo trzeba było go umyć, bo znowu smutny, bo znowu głodny, a i tak umarł. A najgorsze? Jak nauczyciel zabierał tamagotchi do końca lekcji. To był emocjonalny roller coaster. Kłócić się z nauczycielem, czy dać mu odejść w zaświaty? Nawet jeśli nauczyciel zmiękł i ostatecznie go nie zabrał, to potem i tak umierał, bo nie wytrzymał 2 godzin WF-u. Nikt nie miał tyle stresu, co właściciele tamagotchi. Lego, zabawka wiecznie pożądana, ale w latach 90. była luksusem. Nie tak jak dzisiaj, pół marketu to Lego. Wtedy ceny zabijały rodziców. A jeśli ktoś już dostał zestaw, to było święto. Każdy miał coś, ale nie każdy miał duże zestawy. Najbardziej pożądane? Piraci, rycerze i bardziej dziewczęca tematyka Lego Skala. Sama o takiej marzyłam. A najlepsze w tym wszystkim było to, że każdy zestaw i tak kończył jako rakieta, czołg i coś, co miało być domem.
Oto i ona, lodowa planeta.
Trzymaj kurs na supersatelitę.
Blaktron atakuje, obniż rakietę!
Ha, ha, ha! Zniszcz! Oj, nie!
Zachowaj spokój. Nową lodową planetę Lego.
Zanim pojawił się Netflix i inne streamingi, jedyną możliwością obejrzenia ulubionej bajki była wieczorynka o 19 albo kaseta VHS, którą trzeba było przewijać 7 minut i modlić się, żeby nie połknęło taśmy. Znalezienie pod choinką oryginalnej bajki Disneya na VHS było marzeniem każdego dziecka w latach 90. Królowało wtedy 101 Dalmatyńczyków, Król Lew, Pocahontas czy Mała Syrenka. A najlepsze było to, że bajki nagrywało się też z telewizji. Tak powstały nieoficjalne wersje reżyserskie z przerwą na reklamę. To była magia. Wkładasz kasetę, przewijasz, obraz skacze. Na początku słychać nagraną reklamę Polena 2000 albo Star Foods z Piotrem Gąsowskim. I każdy z nas miał jedną bajkę, którą oglądał w kółko do momentu, aż taśma wyglądała jak spaghetti. Barbie. Królowa prezentów. Ikona. Marzenie każdej dziewczynki i nie jednego chłopca, ale wtedy nikt się do tego nie przyznawał. W katalogach z zabawkami dom Barbie, samochód Barbie, Ken z włosami, koń Barbie, Barbie akrobatka, Barbie z niebotycznie długimi włosami. Lista nie miała końca. Lalek mieliśmy niewiele, akcesoriów jeszcze mniej, więc siedzieliśmy godzinami i szyliśmy ubranka ze skrawków materiałów. Coś o tym wiem. Domki budowało się z pudełek, po butach. A jak ktoś miał oryginalny kabriolet czy domek, był bogaty. Mało kto miał też wtedy Kena, więc Barbie wychodziła wtedy za mąż za pluszowego smoka, miśka albo kogokolwiek, kto był pod ręką. Barbie to było coś więcej niż zabawka.
To najpiękniejsze włosy, jakie widziałam.
Złoty szał, złoty puch, złotowłosa Barbie. Tak jak chcesz, uczesz ją. Dobry żel ułatwi to. Pleć warkocze albo kok. Każdy loczek, każdy włos. Złoty szał, złoty szał, złoty puch, złotowłosa Barbie, twoja nowa
Złotowłosa Barbie z najdłuższymi włosami, jakie kiedykolwiek widziałaś, i ze specjalnym żelem. Prawdziwa złotowłosa Barbie tylko z firmy Mattel.
Game Boy. Prezent absolutnie legendarny. W latach 90. prawie nieosiągalny. Drogi jak złoto. Kto dostał Game Boya na święta, ten miał status VIP w klasie. Nieważne, czy była to wersja Classic, Pocket czy najbardziej wypasiony kolor, i tak każdy grał głównie w Tetrisa, Mario i Pokemony. Game Boy miał jedną wadę. 4 baterie AA, które kończyły się w 2 godziny. Granie w samochodzie wracając wieczorem od babci? Niemożliwe, bo światło z okna było jedynym podświetleniem. Ale gry odpalały się od razu. Zero internetu, zero aktualizacji, tylko ty, gra i święty spokój.
The adult world is designed to keep us moving. And while this may make us more efficient, it's not exactly a party. Luckily, technology has produced a cure. It's called a Game Boy, the personal game-playing system from Nintendo, with lots of sports, action, and puzzle games to choose from. And it comes with a puzzle game, Tetris. It could change your outlook.
I'm sorry, sir. Your flight's been delayed. Cool.
Game Boy by Nintendo. Have you had your fun today?
Tak właśnie wyglądały nasze świąteczne marzenia. Bez robotów AI, bez konsol 4K, bez zabawek, które same mówią, tańczą i update'ują system co tydzień. A mimo to te prezenty wspominamy najcieplej. Jeśli w dzieciństwie znaleźliście pod choinką choć jedną z tych rzeczy, to wiecie dokładnie, że magia świąt w latach 90. była trochę inna. Wolniejsza, prostsza i jakaś taka prawdziwa. A jeśli lubicie takie podróże w czasie, to kliknijcie suba, zostawcie łapkę i koniecznie napiszcie w komentarzu, który prezent z lat 90. chcielibyście dostać jeszcze raz. Do zobaczenia już w nowym roku.